Witam. Dzisiaj chciałem pokazać Państwu kolejny z eksponatów znajdujący się w naszej kolekcji. Jest to album należący do polskiego lotnika, który pod koniec lat 30. służył w drugim pułku lotniczym w Krakowie. Prawdopodobnie był pilotem, uczestnikiem kursu specjalizacji na pilota myśliwskiego. Zdjęcia znajdujące się w tym albumie pokazują jego kolegów, uczestników kursu myśliwskiego, a także sceny z życia zarówno w koszarach, jak i poza nimi. Bardzo interesujące są fotografie z pogrzebu jednego z pilotów, który prawdopodobnie zginął w czasie ćwiczeń. Wielu z tych lotników po zakończeniu kampanii polskiej przedostało się na zachód i w szeregach polskich sił zbrojnych na zachodzie, w szeregach polskiego lotnictwa wzięło udział w bitwie o Anglię.